Cześć Ania.
Cześć Jacek.
Aniu, naprawdę bałaś się tutaj przyjść?
Tak, bałam się.
A dlaczego?
Dlatego, że różni są to ludzie, teraz wszystko okradają, zdzierają, teraz jak jest koronawirus, brak pracy. Bałam się, że po prostu co dostałam teraz jedzenie z Miodowej, była duża kolejka, to ktoś mi oddał swój numerek. Bałam się po prostu, że z kurtkę, którą dostałam, to zostanę okradziona ze wszystkiego, co mam. Jak zawsze tam okradają, jak w zeszłym tygodniu mnie okradli.
Ale jest okej.
Jest okej.
Nie boisz się w tej chwili, jak już mnie poznałaś?
Nie.
Aniu, powiedziałaś taką bardzo znamienną rzecz, mianowicie powiedziałaś, że znalazłaś złotówkę i że się bardzo ucieszyłaś, a z drugiej strony wyciągnęłaś paczkę papierosów i zapaliłaś papierosy, więc papierosa.
Tak.
Więc jak to jest, że z jednej strony cieszysz się na złotówkę, a z drugiej strony trwonisz pieniądze, paląc fajki?
Dostałam te papierosy, to dostałam 4 sztuki, z którymi też osobami się podzieliłam, bo jeśli jest coś takiego, Bóg mówi, jak dostajesz, to też się dziel. Bliźnim bliźniemu, a poza tym jeszcze tak jakieś podobne przysłowie, piłka się odwraca. Pomagasz ludziom, ci pomogą inni. Ja innym zawsze pomagałam, jak pracowałam, bo w tej chwili 1,5 roku nie pracuję, nie mogę znaleźć pracy w handlu, bo oczywiście ludzie są w handlu, ale nie Polacy, tylko no, z zagranicy po prostu przyjmują. Od kwietnia składam w Biedronce maila, bo mi ludzie też pomogli wysłać maila, swoje CV, pytam się swoich znajomych. Znajomi oczywiście, jak Ania kiedyś pracowała, to byli bardzo dobrzy, teraz znajomych nie mam. Oczywiście jak Ania miała pieniądze, to było wszystko ok. Teraz wszyscy pouciekali i nie ma ich.
No właśnie, powiedziałaś, że pomagasz innym, ale z tego, co widzę i z tego też, co mówisz, teraz ty potrzebujesz pomocy. Twoja sytuacja jest taka, jaka jest z tego powodu, że nie ma pracy, tak?
Nie ma pracy, jest ten koronawirus, jest ogólnie bardzo załamana tym wszystkim życiem. Do lekarzy też się nie można dostać. Ja już 1,5 roku mam chorą nogę, więc też już nie mam pieniędzy. Poza tym, jak zarobiłam na wakacjach zbieraniu wiśni i jabłek, trzymałam pieniądze na tą chorobę, na te maści. Tydzień temu zostałam okradziona z karty pamięciowej od telefonu, gdzie były pamiątka, co miałam kota, swoje zdjęcia pamiątkowe. 600 zł mi ukradli i zegarek sportowy, który też dostałam, bo niektórzy są tacy ludzie, że pomogą i dadzą, a niestety muszę się nauczyć, że ludzie są okropni i nie wiem, jak mam to się tego nauczyć, żeby ludziom nie pomagać, chociaż mam serce bardzo dobre.
Czy mogę powiedzieć, ile masz lat? Czy to jest tajemnica?
42 będzie w styczniu.
Masz 42 lata. Powiedz mi, co robiłaś wcześniej, przed tym okresem tej epidemii i wtedy, kiedy, jak rozumiem, było więcej pracy? Co robiłaś wtedy?
Pracowałam w krakowskim Kredensie, gdzie po prostu podziękowała, firma się po prostu skończyła i zwalniała ludzi, którzy krótko pracowali na etacie, nie niż tam 10 lat. Tej firmy nie ma. Później pracowałam w Wierzejkach na okres Takie 2 miesiące, ale to było więzienie po prostu, psychicznie wykańczało to towarzystwo, tak? No i później w Top Markecie, ale stało się, bardzo dobra praca mnie przyjęła. To na Bemowie, świetna praca na sklepie wędliniarskim. Poza tym pierwsze miejsce sklep dostał dzięki mojej sprzedaży jednego dnia, pół dnia, bo to 8 godzin wysprzeda, dużo wędlin. No niestety stało się, miałam na to chorobę na nodze, na kostce, której nie mogą wyleczyć, mnie swędzi. No i podziękowali mi za pracę.
Czyli choroba spowodowała, że z tej pracy musiałaś odejść, mimo tego, że byłaś bardzo dobrym pracownikiem.
Tak. Tak. Bardzo dobrym pracownikiem.
Aniu, powtórz raz jeszcze ta pierwsza twoja praca, bo ja nie zrozumiałem, co to było?
Ja cały czas pracowałam, znaczy moja pierwsza praca w życiu to był Dunkin' Donuts.
Aha.
To była cukiernia, pracowałam 8 lat. Też mam do tyłu jako ZUS-u, bo to było świadectwo pracy. Nie dali oryginału, kopię, firma zbankrutowała i dałam też, bo jak miałam pieniążki, tak, to więc adwokatowi, adwokat to w ogóle wziął pieniądze z Placu Konstytucji. Nie pamiętam już nazwiska, wiem, że Andrzej, wiem w którym miejscu. I <clears throat> no niestety zniknął, więc 8 lat mam do tyłu pracy, więc na emeryturę to też będzie kiepsko.
A ta pierwsza praca, którą wymieniłaś przed chwilką, Krakowski Kredens.
To był krakowski kredens, bardzo się cieszę. Tak, to były wędliny, bardzo dobre wędliny.
Ja znam tę markę, bo rzeczywiście
Już tego nie ma. Już ktoś inny przejął tam ileś tak dalej.
nie ma już krakowskiego kredensu.
Nie ma. Już w kwietniu była tam, jak to się da, upadek, ale to ja w kwietniu podziękowali mi.
To ciekawe, bo mi się wydawało, że to była bardzo silna marka.
Nie, to są inne, już to już inne produkty są. Jeśli istnieje krakowski kredens pod inną nazwą, to są inne wędliny. Nie od tego już pracodawcy.
Podsumowując, brak pracy na rynku plus twoja choroba powoduje, że nie masz gdzie pracować.
Nie mam gdzie pracować. A bardzo dużo składałam, wszędzie CV.
Mimo tego, że byłaś solidnym pracownikiem.
Pomagają mi, bo nie znam się na internecie. Pomagają ci niektórzy mi ludzie, tak? W telefonie mi tam grzebać i coś tam uczyć. Ale jestem tak załamana psychicznie, że mi się nie chce. Miałam bardzo dużo prób samobójczych.
Mhm.
Niestety Bóg mi daje życie.
To naprawdę bardzo mi jest przykro. Na początku, jak zaczęliśmy tę rozmowę, jeszcze zanim włączyłem kamerę, powiedziałaś, że nie jesteś osobą bezdomną, że jesteś u progu bezdomności.
Nie jestem. Jest tak, że jest koronawirus. Moi rodzice boją się, bo są to starzy, bardzo schorowani. Więc nie mogą mnie tak przyjąć, boją się, że jak ja tak biegam wszędzie po różnych ludziach, tak? Że mogę przynieść chorobę. Tak, czasami mi rodzice moi pomogą, tak? Żeby mnie nie złapała kanar, to mi pożyczą te pieniążki, ale jest coś takiego, że dorosła córka powinna rodzicom pomagać, a nie odwrotnie. I nie chcę rodziców zmarzyć, że tak, oni są bardzo schorowani. Więc ja różnie mieszkam po znajomych czy na działkach.
Aniu, powiedziałaś niezmiernie ciekawą rzecz, bardzo mnie to zaintrygowało. Mianowicie powiedziałaś, że to dzieci, czy też córka powinni pomagać rodzicom, a nie odwrotnie. Wiesz, większość ludzi, wydaje mi się, Uważasz, że jest odwrotnie, że to dzieci zasługują na pomoc i nie są jak gdyby zobowiązane do świadczenia tej pomocy w stosunku do swoich rodziców, jak ty uważasz?
Nie, moim zdaniem każdy, czy matka, czy tata jest do wychowania, tak? Do jakiegoś wieku. Dziecko kończy swoją szkołę i zaczyna nowe swoje życie. Ucieka z gniazda i wychowuje swoje dzieci. Ale jeśli są rodzice i nie ma małżeństwa, nie ma swoich dzieci, jest wolnym ptakiem, to i ma rodziców schorowanych, nieważne w jakim wieku, ale są i potrzebują pomocy, dziecko powinien pomagać rodzicom i nie patrzeć, bo on był wychowany przez swoją mamę, tatę i był. Jedni są rodzice, że nie są wychowani przez, są opuszczane domy dziecka, ale nie wiem, ja tak zostałam wychowana, że się pomaga, tak?
To bardzo pięknie oczywiście. Wydaje mi się, że taki współczesny rozwój cywilizacyjny jak gdyby odwraca to. Tak mi się wydaje, że w społeczeństwie uważa się, że dzieciom trzeba cały czas pomagać, niezależnie od tego, ile mają lat. Mi się wydaje, że prawidłowe jest zupełnie inne postawienie sprawy, mianowicie, że trzeba pomagać tym, którzy tej pomocy potrzebują. Jeżeli rodzice potrzebują pomocy, to oczywiście trzeba ich wesprzeć, ale z drugiej strony, jeżeli dzieci potrzebują pomocy, dorosłe dzieci, tak jak ty, to trzeba i ciebie wesprzeć. Czy twoi rodzice wiedzą, w jakiej jesteś ciężkiej sytuacji?
Tak, wiedzą, mówią, że bardzo chętnie by chcieli mnie przyjąć, ale oni się boją, że przyniosę koronawirusa, tak? Oni się tego, że mają skończone 70 lat i że mogą po prostu umrzeć. Ale wcześniej mnie wyganiali z gniazda, ale ja się po prostu bałam życia. Mnie życie po prostu, praca mnie uczy życia. Ja mam kiedyś taką, że się bałam wejść do tramwaju i jak jechałam do cioci czy tam babci, to czekam na tramwaj 24, w inny nie wsiadłam, bo ja zaraz się zaplączę. I życie mnie po prostu powoli, małymi krokami mnie uczy.
Aha. Czy próbowałaś jakoś ingerować właśnie w ten swój sposób myślenia? Powiem ci szczerze, że takie podejście właśnie do społeczeństwa.
Nie, bo ja ciągle jestem łatwowierna i oszukują mnie. Ilekroć jak komuś pożyczyłam pieniądze, to nigdy mi nie oddał do tej pory. Tak samo miałam chłopaka, który mnie na 50 tysięcy bankowo oszukał, internetowo wziął, napuścił chłopaków. Sprawa w sądzie trwała, w 2013 roku to się stało. Byłam karana, z 50 tysięcy bank wziął na 80 tysięcy plus parabanki. Nic mi nie umorzyli, że ja to nie moja wina, to... No fakt, że dostałam jakieś narkotyki. Policja w ogóle olała całą sprawę. Sąd też olał. Zostałam, że musiałam spłacić. To rodzice pomagali mi nawet i pisma pisać, bo przecież ja to jakoś, jak się denerwuję, to nikt nie umie mnie zrozumieć, o co chodzi. Tak, policza. I zamiast nauczyć tego, żeby nie pożyczać nikomu już więcej pieniędzy, pożyczam, to ten nikt nie oddaje.
Ja bym z tego miała kasę, bym nie wstała się w tym sensie, żebym nie miała pracy. Jestem załamana. 1,5 roku nie mogę znaleźć pracy.
Aniu, ktoś ciebie oszukał w ten sposób, że wzięłaś na niego pożyczkę, tak? Na tę osobę i potem musiałaś...
Tak. Były mój facet. Zbigniew
Powiedz mi, to nie nauczyło cię takiego rozsądku, rezerwy?
Tak, teraz bardzo się czytam już te wszystkie tam literki, dlatego bałam się tu przyjść, że ktoś coś weźmie, mówi, o, dasz mi dowód i tu sknerować. Miałam też, jak pracowałam, miałam kartę bankomacką, co było najlepsze, że oddał mi po 10 lat, nawet nie spodziewałam się, dług tam 300 zł. Słuchajcie, ktoś mi z karty ściągał, gdzie ja nie chodziłam do sklepu, leżąc w łóżku, bo byłam chora, po 30 zł dziennie. Nie znam się na internecie, tak? Uczę się. Bank nie oddał.
Czyli to te wszystkie historie, które ci się w życiu wydarzyły, spowodowało, że jesteś nieufna i że dzisiaj tutaj przyszłaś z nieufnością.
Tak, bo się bałam, tak.
Wtedy, kiedy mówiłaś o tym, że do tramwaju nie możesz wsiąść, czy zrozumiałem, że unikasz tłumów, że to jest jakaś taka fobia społeczna. I właśnie chciałem powiedzieć, że to są takie zjawiska, które w jakiś sposób można leczyć. Można to przedyskutować, czy to z psychologiem, czy no wręcz nawet z psychiatrą. Czy próbowałaś kiedykolwiek?
Tak, chodziłam całe życie od podstawówki do psychologa, bo byłam bardzo nerwowa i nie śmiałam, psycholog mi nie pomógł. Do psychiatry byłam, też mam myśli samobójcze, jak mi nie wychodzi, coś tam, miłość mi nie wychodzi. Tak, trułam się jeszcze nie, jeszcze w tym roku.
Powiedziałaś, że jesteś u progu bezdomności. Czy możesz powiedzieć, gdzie teraz mieszkasz?
Tak. Na działkach.
Aha. Czy płacisz za to miejsce?
U znajomych, tak. Nie. Za to, że pomogłam kiedyś, jak ja pracowałam w marketach, zawsze wynosiłam dużo towaru, które były wyrzucane do śmieci dla tych szczurków. Ja się zawsze dzieliłam z osobami, które po prostu wiedziałam. Kiedyś był taki przypadek
Dla kogo były wyrzucane te rzeczy?
dla szczurów na śmietnika, żeby człowiek nie zjadł. Po terminie rzeczy.
Ja rozumiem, wyrzuca się dlatego, że są przeterminowane, nie z intencją nakarmienia szczurów.
Przeterminowane, nie chcą dawać. Nie, nie, ja to mówię, bo w śmietnikach są szczury.
Ale efekt jest taki, że rzeczywiście...
Tak, są szczury, a to nie chcą dać ludziom, żeby na przykład śmietniki były zostawiane tego typu jak Tesco, Biedronka wyrzucają, nie dają, tylko zamykane są, a chętnie to by ludziom nawet. Ja tego nie rozumiem, że nie mogą dawać darowizny, kierownictwo, tak? Jedzenie nawet, powiem lepsze. W młodości w zoo był, dawali, słuchajcie, to dla mnie było koszmarne. Zwierzęta są w zoo, każdy się cieszy zwierzątka obejrzeć. Ludzie dawali w zoo jedzenie. Wiecie, że pracownicy brali te najlepsze ochłapy zwierzętom dawali? Dla mnie to po prostu szok. Ja kocham zwierzęta. Miałam kocicę, która żyła dokładnie 23 lata i śmiercią naturalną.
Czy słyszałaś o friganizmie? Friganizm to się nazywa.
Nie.
To jest taka idea, żeby żywić się za darmo, żeby właśnie zdobywać pożywienie w takich miejscach, gdzie ono jest dostępne już za darmo, na przykład blisko końca terminu ważności albo po terminie ważności. To wiele ludzi zauważyło, że tak jest właśnie, jak ty mówisz i no, są ludzie, którzy się właśnie w ten sposób żywią.
One są dobre. Po terminie dużo jem rzeczy.
Aniu, co dalej w twoim życiu?
Nie wiem, mam nadzieję, że po tym filmiku ktoś się znajdzie, żeby właśnie mi na ulicy spotka mnie, że powie, Pani Aniu, chce Pani pracować w handlu, bo całe życie w handlu i w gastronomii pracowałam. Kto mnie przyjmie do handlu czy do Żabki? W Żabce też pracowałam. Będzie ze mnie zadowolony, bo ja nie umiem nie sprzedawać tak, żeby nie zachęcić i coś polecić. Nawet która kończy się data, polecę, tak, to jest dobre.
Dlaczego czekać na to, aż ktoś cię spotka na ulicy? Czy nie można pójść do urzędu pracy na przykład?
Są różne przypadki. Urzędy są pracy zamknięte, jestem w urzędzie zarejestrowana. Prosiłam tam, to teraz jak było to w listopadzie, w listopadzie lub październik, to powiedzieli, proszę w internecie szukać. Robię to, szukam, dzwonię, nikt nie odpowiada. Znaczy nie, była jedna taka praca, ale niestety na piątą miałam być w pracy na Włochach Starych.
A co z tą chorobą w takim razie, jeżeli...
Mam nogę, mogę teraz chodzić, bo wcześniej miałam spuchniętą, to są już mniejsze rany, mogę to pokazać. Już chodzę nie tak rok, smaruję aloesem, bo teraz mnie tak leki są drogie, że mnie nie stać. A poza tym teraz co mówiłam, tydzień temu zostałam okradziona, co miałam kupić, jeszcze byłam w szpitalu, żeby kupić takie pończochy czy podkolanówki na tą nogę.
Czy lekarz to oglądał?
Tak, ze szpitala Kasprzaka, bo oczywiście dermatolog tylko dawała mi kremy, które nie pomagały, tylko jeszcze gorzej nogę szpeciły.
Czy jest szansa, że ty wyleczysz się z tej choroby?
Tak, doktor mi powiedział tak.
Czyli właściwie wszystko idzie w dobrym kierunku, bo jeżeli się wyleczysz, to nie będzie tej przeszkody, żeby podjąć pracę w spożywce.
Zobaczymy. Ja przeszkodą teraz chciałabym pracować już.
Sylwester, jak planujesz go spędzić?
W domu siedzieć.
Na działkach.
Jaki styl będę? Tak, zawsze można po zdrowych, wesołych świąt posłuchać, popatrzeć. Przyroda jest najpiękniejsza, cisza. Ja lubię ciszę.
I spędzisz tę sylwestrową noc z przyjaciółmi, ze znajomymi tam na działkach.
Jeśli się znajdą, tak. Nie chcę, żeby pili. Ja od razu sama tak też imprezowałam, wiem jak to jest odczucia. Wszyscy piją, ja nie chcę, którzy właśnie nie piją. Mieć po prostu trzeźwość. Najlepsza jest to trzeźwość.
Czyli Sylwester w trzeźwości.
Trzeźwości. Nie chcę, żeby ja...
Ja tak samo go spędzę.
Trzeźwość, bo to, co były kiedyś Sylwestra, to zawsze było pijaństwo, bicie, czy tam tracenie, kłótnie. Nie, trzeźwości.
Aniu, szczęśliwego nowego roku i dziękuję ci za rozmowę.
Dziękuję, ja też życzę panu Jacku szczęśliwego nowego roku i dobrych świąt.